Siemano! Z tej strony Krasnal. No dawno nie mówiłem tego siemano swojego powitania, no ale znowu wracam. Krasnal B is back. E, nie mogę się już doczekać, nagrywając kolejne filmy. W teorii nagrywając, bo będę wstawał znowu na swój kanał filmy. No ale przed swoją przerwą, bo to było, pamiętam, wakacje, nagrałem dużo na zapas, bo myślałem, że wstawię, jednak po powrocie z wakacji mi się nie chciało nawet wstawać, taki byłem leniwy. Tak myślę sobie 20 dni przerwy, no to lipa, poczekam do miesiąca, wtedy wstawię. Mija miesiąc, mijałem 2 miesiące, mijałem 3 miesiące nawet. No i mam aktualnie 20, prawie 4 miesiące minęły, od kiedy zrobiłem przerwę, ale wracamy, będą pojawiały się te filmiki nagrane wcześniej, te nagrane na zapas, dlatego <laughs> jakby będę pierdzielił rzeczy, które działy się pewnie bardzo, bardzo dawno temu, ale to nieważne, najważniejsze to, że wróciłem, najważniejsze to jeszcze, że my kontynuujemy nagrywanie, kontynuujemy to i co? I zajebiście, jest git, jest bardzo dobrze. To co? Na dniach oczekujcie StarCrafta albo czegoś innego. Siemanko. Nara. Nara.